Na tym filmiku pokażemy, jak zmienić histerezę pracy piecyka na wyświetlaczu trzyprzyciskowym w trybie standby. Standardowo, tak jak jest to w instrukcji opisane, histereza wynosi plus minus dwa stopnie od temperatury zadanej, ale możemy tą histerezę zmienić. Trzeba sobie wcisnąć na chwileczkę tą książeczkę. Pojawi się przycisk N jeden. Następnie jeszcze raz tym przyciskiem minus i jeszcze raz. Na wyświetlaczu pojawi się N osiem. Następnie zatwierdzamy przyciskiem E S C. Później plusem jedziemy do menu A dziewięć. Zatwierdzamy przyciskiem E S C. Mamy ustawienia fabryczne menu i drugie menu, ustawienia tak jakby generalne N osiem dwa. Zatwierdzamy przyciskiem E S C. Teraz idziemy sobie do takiego parametru, klikając klik, klik E S C. Szukamy parametru numer czterdzieści trzy. Normalnie jest zero dwa, tak jak mówiliśmy, zero zero i możemy sobie zmieniać tą histerezę półtora stopnia, jeden stopień, pół stopnia, stopień, półtora, dwa, ile tam potrzebujemy. Załóżmy, że sobie ustawiamy półtora stopnia. Zatwierdzamy raz klikając i tutaj mamy jeszcze możliwość ustawienia opóźnienia zadziałania tego, tak jakby włączania, wyłączania w funkcji standby. Normalnie ono wynosi dziesięć minut. Możemy sobie ten czas też regulować. P R czterdzieści cztery, standardowo ustawione na dziesięć minut. Później mamy następne jakieś różne nastawy. Tutaj w ogóle nic nie ruszamy, żeby nie przeregulować pieca. Wychodzimy sobie do tych menu różnych i tutaj jest coś takiego jak N osiem A. Zatwierdzając, wychodzimy do menu głównego pieca. W tej chwili mamy przestawioną histerezę pracy piecyka w funkcji standby. Dziękujemy, serwis firmy Ecosystems.